W czasie lodowatej zimowej nocy lama buddyjski znalazł na progu swych drzwi zziębniętą, prawie nieżywą z zimna myszkę. Podniósł myszkę, ogrzał, pożywił, a potem poprosił, by została i dotrzymywała mu towarzystwa. Od tego momentu życie myszki stało się przyjemne. Mimo tego jednak zwierzątko nie wyglądało na szczęśliwe. Lama martwił się. Co ci jest, mały przyjacielu? Pytał. Jesteś bardzo dobry dla mnie i wszystko w twoim domu jest dla mnie dobre, za wyjątkiem tego kota. Lama uśmiechnął się. Nie pomyślał o kocie, zwierzęciu zbyt rozsądnym i zbyt dobrze odżywianym, by chciało mu się polować na myszy. Potem powiedział: Ten piękny kocur nie chce ci zrobić nic złego, mój przyjacielu. Nigdy nie wyrządziłby ci krzywdy. Nie musisz się go obawiać, zapewniam cię. Wierzę ci, ale to jest silniejsze ode mnie, popłakiwała myszka. Tak bardzo boję się kota, twoja moc jest wielka, zamień mnie w kota, nie będę się już bała tej okropnej bestii. Lama spokojnie pokiwał głową. Nie sądził, by był to dobry pomysł. Myszka jednak błagała go i w końcu zdecydował. Niech się stanie tak, jak sobie życzysz, mały przyjacielu. I nagle myszka zamieniła się w wielkiego kota. Minęła noc. Narodził się dzień i piękny kot wyszedł z pokoju lamy. Jednak gdy zobaczył tylko domowego kota, pobiegł ukryć się do pokoju lamy i wśliznął się pod łóżko. Co się dzieje, mały przyjacielu? Spytał lama zdziwi- zdumiony. Chyba nie boisz się kota. Kot, myszka zawstydziła się bardzo i błagała. Zamień mnie proszę w psa, wielkiego psa o ostrych kłach, bardzo głośno szczeka. Jeśli tego chcesz, zadowolę cię, niech się tak stanie. Gdy dzień dobiegł końca i zapalono lampy oliwne, wielki czarny pies wyszedł z pokoju lamy. Doszedł do progu domu i spotkał kota domowego, który wychodził z kuchni. Kot prawie że zemdlał na widok psa. Pies zaś zląkł się jeszcze bardziej. Skomląc rozpaczliwie, pobiegł schronić się do pokoju lamy. Mędrzec spojrzał na biednego, drżącego psa i powiedział: Co się dzieje? Spotkałeś innego psa? Pies myszka zawstydził się okropnie i poprosił: Zmień mnie w tygrysa, proszę cię, wielkiego tygrysa. Lama zadowolił go i następnego dnia ogromny tygrys o dzikich oczach wyszedł z pokoju lamy. Tygrys chodził po całym domu, strasząc wszystkich. Potem wyszedł do ogrodu. Tam spotkał kota wychodzącego z kuchni. Gdy ten zobaczył tygrysa, skoczył wystraszony i wdrapał się na drzewo i zamknąwszy oczy mówił: Jestem nieżywym kotem. Tygrys zobaczył kota, zawył okropnie i uciekł jeszcze szybciej niż kot do domu, by schronić się w kącie pokoju lamy.
Co za straszliwe zwierzę zobaczyłeś? Spytał lama. Ja boję się kota, wyszeptał tygrys, trzęsąc się jeszcze. Lama wybuchnął śmiechem. Teraz rozumiesz, mały przyjacielu, że powierzchowność jest niczym. Na zewnątrz masz wygląd strasznego tygrysa, ale boisz się kota, gdyż twoje serce pozostało sercem myszki. Jaki morał płynie z tej opowieści? No właśnie tak, jak na koniec powiedział ten lama. Twoje serce zostało sercem myszki. Nie wystarczy zmieniać się zewnętrznie, umalować, przebrać, nawet w cudowny jakiś sposób zmienić całkowicie swój wygląd. Serce pozostaje wciąż to samo. To samo myślenie, te same obawy, te same lęki. Dlatego jeśli chcesz się zmienić, proś Pana Boga o siłę, mądrość, o odwagę, o zdecydowanie, abyś umiał i umiała przeciwstawić się różnym swoim lękom, obawom, bo nie wystarczy zewnętrznie się przebrać, kupić jakieś rzeczy, które wydawałoby się, że dodadzą ci odwagi, może poczujesz się lepiej, poczujesz się jakiś ważniejszy, lepszy od innych. Twoje serce na zawsze pozostaje takie samo. Proś o przemianę serca i odwagę do pokonywania tego, co cię na co dzień spotyka. Z Panem Bogiem wszystko jest możliwe. Szczęść Boże, do usłyszenia w kolejnych Bożych opowieściach.